Jakie produkty najbardziej trendowały na Allegro w pierwszym tygodniu lipca, a Ty możesz je sprzedawać pod własną marką? Pierwszym takim produktem są na pewno baseny ogrodowe. Mowa jest tutaj zarówno o basenach stelażowych, jak i dmuchanych. Najlepsze sto ofert basenów zrobiło ponad dwanaście tysięcy transakcji w zeszłym tygodniu na kwotę prawie pięciu milionów złotych. Kolejnym produktem, który teraz trenduje, są uchwyty na telefon do przyklejenia na szybę. Najlepsze sto ofert tego produktu wygenerowało prawie trzy tysiące transakcji na łączną kwotę ponad stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Kolejnym bardzo fajnym sezonowym produktem są leżaki. W zeszłym tygodniu najlepsze sto ofert leżaków wygenerowało ponad dziewięć tysięcy transakcji na kwotę prawie miliona ośmiuset tysięcy złotych. To Was może troszeczkę zaskoczyć, ale ostatnim produktem, który bardzo trendował na Allegro w zeszłym tygodniu, jest zbieraczka do jagód. Najlepsze sto ofert tego produktu wygenerowało ponad cztery tysiące transakcji na kwotę prawie dwustu tysięcy złotych. Dajcie znać, co u Was szło najlepiej w zeszłym tygodniu. Na razie. I z tego filmiku dowiesz się,